Ej, czekaj, naj, najgorszy Call of Duty, jaki wyszedł, to był ten chyba Ghost, nie? Te psy, to co wypuścili, czy nie? Te takie gówno w kosmosie, które to było? Statki kosmiczne, to to Infinite Warfare, to było to chyba, nie? Ja to muszę, przeżyjmy to jeszcze raz. Pamiętam to jak dziś, jak oni to ogłosili. A co wychodziło na równo z Call of Duty Infinite? Battlefield? Jaki? B F jeden? O kurwa, musicie to... Dobra, przeżyjmy jeszcze raz ten moment. Ja pierdolę, to była jedna z fajniejszych w ogóle wydarzeń. Jak ktoś tego nie pamięta, to ja wam teraz przybliżę bardzo fajną e, historię F P S-ów. To było co prawda siedem lat temu, ale ja to pamiętam jak dziś. Siedziałem i czekałem, aż się pojawi trailer i to było tak, że to chyba dzień po dniu jakoś. E, pierw się pojawił trailer Koda czy B F-a, zaraz zobaczymy po dacie, a potem pojawił się drugiego. I to było coś takiego, że fani czekali, nie wiedzieli za kim, za kim mają być, nie? W sensie, czy bardziej, właśnie to tam się ważyły kurwa losy F P S-ów. Który tytuł będzie przeważał? Czy Battlefield, czy będzie jednak Call of Duty seria jednak, nie? Call of Duty seria, znana oczywiście z małych map, dynamicznej rozgrywki. Battlefield, taktyczne podejście większych map z udziałem pojazdów. Która z tych gier dostajesz, moi drodzy, Infinite Warfare? Trailer, który ma cztery miliony łapek w dół. Powtórzę, to ma cztery miliony łapek w dół. <laughs> To trzeba się w chuj postarać, żeby wkurwić ludzi. Macie.
Unknown, unknown, unidentified settlement ships. You are moving into restricted.
They just opened fire. Clear fire. The Aegis guns are attacking our airship! Pilot's hit!
This is a full-blown invasion.
Oh my god.
Oni mogli usunąć ten napis Infinite Ward, nie?
We are getting breaking news out of Switzerland.
To jest wstyd, że oni to w ogóle się podpisali pod tym.
Death count continues to rise, and there's no end in sight.
This is Top Cat Sovereign. Divert and deploy all available assets immediately.
Holy shit.
Statki ku- kosmiczne, nie?
Biggest surprise attack in the history of the world. How could they not have seen this coming? It's one of our own.
We have no precedent for this. We have no playbook for this. And apparently we have little time.
Let me make our situation absolutely clear. We are now at war with the Settlement Defense Front. Godspeed, Captains.
Ja pierdolę. Ej, czekaj!
You got eyes on this, Reyes?
Ej, to nawet lepiej niż Starfield wyglądało, patrzcie. Oni wylecieli i bez loadingu było, pa. No?
You got eyes on this, Reyes?
Affirmative. Let's get in there.
Kurwa mać! Nie, wy, nie wytrzymam, moi drodzy, całego tego. Nie, nie dam rady. Oh. Muszę wyciszyć, bo ja już nie wiem, czy mi zaraz D M C A nie dadzą. Dobra, w każdym razie, moi drodzy, no to był piękny Infinite Warfare, no. No i Price, który k***a, stwierdził, że musi uratować tą serię, ale nie dał rady. No i moi drodzy, i, i wychodzi też Battlefield dosłownie w... Czekaj, ja muszę to zobaczyć. szóstego maj, drugiego maja. Czyli, czyli słuchajcie, Call of Duty zaprezentowało coś takiego i ten kod był bardzo wyczekiwany. I czekali ludzie cztery dni. I tak, k***a, ciekawe co Battlefield pokaże, ciekawe co Battlefield pokaże. I Battlefield wstawił minutowy film tylko, moi drodzy. <laughs> Tam ci w kosmos, a ci tutaj wrócili do czasów pierwszej wojny i na koniu.
Come on then!
Dużo się działo, dynamicznie.
No i oni ogólnie cod R I P tutaj pisali, nie? I wszyscy poszli, i teraz wszyscy poszli z powrotem na, na trailer Call of Duty i tam jeszcze dowalili ileś milionów łapek w dół, nie?